Cześć, nazywam się Karol Golec i w tym wideo pokażę Ci działanie autoryzacji użytkownika. Tutaj mam projekt Laravel sklonowany z repozytorium Laravela. Baza danych skonfigurowana, jeszcze migracji nie wykonywałem. Za chwilę to zrobię. O, to są oryginalne pliki, tamten był nieoryginalny. Tak. Baza danych jest pusta. To jest baza testowa. Czyli tak, mam bazę danych, konfiguracja jest. Wykonam utworzenie tabel w bazie danych. Artisan migrate i tutaj zostały utworzone tabele w bazie danych. I to będzie służyło do autoryzacji. Tu będą przechowywani użytkownicy. Tutaj zresetowane hasła będą zapamiętywane. I tak. W poprzedniej wersji należało wykonać dużo czynności, aby autoryzacja zadziałała. Było to w wersji 5.1. Wprawdzie ona miała już część przygotowaną do autoryzacji, ale jednak należało wykonać pewne kroki, aby ta autoryzacja działała. W wersji 5.2, czyli tej, jest to prostsze. I tak, zaczynam od wykonania funkcji tworzenia autoryzacji, a ta funkcja dokładnie utworzyła kilka widoków, kontroler i zmieniła zawartość pliku route. Omówienie i wyjaśnienie, co tu zaszło, wyjdzie w trakcie wideo. I po wykonaniu tej funkcji Tutaj widzę, że został utworzony widok na podstawie Bootstrapa. Tutaj widać, że gdzie to jest? Tu wpisałem ten adres, automatycznie przekierowuje do welcome, czyli po wpisaniu adresu głównego wczytuję widok welcome i ten widok welcome jest tutaj. On został automatycznie zaktualizowany przez tą komendę artisan make auth i to jest strona widoczna dla użytkowników niezalogowanych. Tutaj jest podłączenie do szablonu głównego, ten folder layouts. On też został utworzony przez funkcję makeAuth. To jest layouts. I teraz plik route. I makeAuth tutaj wygenerował trasy. Wygenerował adresy do strony logowania, rejestracji, przypominania hasła. Tak widać. I zostały wykonane adresy login, login, logout, home. Tak. Interesuje mnie trasa do formularza z logowaniem. Tu jest wywołanie get, czyli ten adres zwróci formularz. Tu jest metoda post. Do tej metody będą przesyłane dane z formularza podczas logowania. Przechodzę do wywołania formularza. Jest formularz, ale najpierw przejdę do formularza rejestracji. Rejestracja. Tutaj jest rejestracja, metoda get, pobranie formularza, metoda post to jest odbiór danych z formularza.
I po wpisaniu register zostaje wczytany widok. Ten folder został utworzony przez funkcję makeAuth i po wpisaniu register w adresie jest wczytywany ten widok. Ten widok zawiera formularz. Tu jest przekierowanie danych do adresu register metodą post. Zarejestruję użytkownika. Automatycznie po rejestracji użytkownik zostaje zalogowany i przekierowany na stronę Home. You are logging in. To jest strona zarówno dla gości, jak i dla zalogowanych użytkowników, czyli widoki zostały utworzone tutaj. Kontroler i ścieżki. W kontrolerze została wygenerowana trasa do widoku adres home, do widoku home. Jak to się dzieje? Ten adres home po wpisaniu w przeglądarkę home odwołuje się do home control. Ten home control został utworzony także przez make auth. Tu jest ten kontroler i ten adres odwołuje się do home control oraz funkcji index w tym kontrolerze. W tym kontrolerze jest funkcja index, ona wczytuje widok home, ale ta strona jest dla użytkowników zalogowanych. Dlatego zanim zostanie ten widok wczytany, następuje w konstruktorze sprawdzenie autoryzacji. Ta autoryzacja jest warstwą pośrednią, ona jest tutaj. Jeżeli użytkownik jest gościem, zostanie przekierowany na stronę login. Jeżeli jest użytkownik, ma autoryzację, funkcja przejdzie dalej i pozwoli na wywołanie tej funkcji index tutaj.
Tak. No to autoryzacja, rejestracja działa. Teraz przypominanie hasła. Teraz wyloguję. Tu make auth utworzył formularze do przypominania hasła. No i to nie zadziała, bo jest nieskonfigurowana poczta. Połączenie z serwerem poczty jest nieskonfigurowane. Ta konfiguracja jest w pliku env. Tu jest część tej konfiguracji. W zależności od dostawcy są różne, ale zbliżone konfiguracje. Ja wykonam konfigurację dla dostawcy Gmail. Driver to jest SMTP, to jest host Gmaila na tym porcie z szyfrowaniem SSL. Tutaj założyłem konto do tego wideo. I Gmail jest zabezpieczony przed dostępem obcych programów i aby to połączenie Laravel łączył się z serwerem Gmaila, a dokładnie z kontem, przechodzę do moje konto. Tutaj wybieram logowanie i bezpieczeństwo. Tutaj połączone aplikacje i witryny i tutaj zaznaczam zezwalaj na mniej bezpieczne aplikacje włączone. To jest do zrobienia w przypadku korzystania z Gmaila. To wyłączam. Czyli tak, tutaj Wpisuję użytkownika Gmail. Tutaj hasło. Zapisuję i sprawdzę. Tu jest błąd. Wiadomość wysyłana bez podania adresu. Te wartości są nieuzupełnione. Przejdę do konfiguracji maila. Gmail wymaga niektórych wartości. Tu jest z jakiego adresu. Czyli tak, tutaj wpisuję adres. Z jakiego adresu będą wiadomości wysyłane. Czyli w przypadku Gmail podaję ten sam adres, który podałem w do logowania. I tutaj podaję skrótową nazwę. Ta nazwa pojawi się w wiadomościach przychodzących do użytkownika odzyskującego hasło. Tu zapisuję. Przejdę ponownie do odzyskiwania hasła i mail z linkiem aktywującym powinien być już na mojej poczcie. I tutaj Nepras testowy. To było w konfiguracji uzupełnione. Tu mam przesłaną wiadomość z linkiem aktywującym. Ta wiadomość, ona jest w widoku. Ten widok został utworzony przez make auth, emails i password. No tu można wpisać HTML albo tekst. I ten widok jest przesyłany na maila. Ja tutaj aktywuję linka. Przenosi mnie do strony z wprowadzeniem nowego hasła. Wprowadzam nowe hasło. I automatycznie jestem zalogowany z nowym hasłem. Tak, czyli autoryzacja i odzyskiwanie haseł już jest.
Tu mam kontroler autoryzacji. I tutaj jest link przekierowujący po zalogowaniu użytkownika, czyli użytkownik, jeżeli się zaloguje do projektu, zostanie przekierowany do ścieżki home. Tu jest password control. Password control, czyli po odzyskaniu hasła i wpisaniu nowego hasła, domyślnie użytkownik jest przekierowany na adres home, ale jeżeli po odzyskaniu hasła chcę, aby użytkownik był przelogowany na inną stronę, to daję właściwość redirect to i do strony głównej zostanie użytkownik przekierowany. Tutaj mam w języku angielskim your password reset link. To można zmienić. Tu dam public. Subject, temat. I wpiszę Twój link aktywacyjny. Odzyskam hasło. Twój link aktywacyjny. To tyle w tym wideo.